Siema! Rok 2024 to jest pisanie się historii szachów internetowych na nowo w zasadzie, ponieważ 3 stycznia tegoż właśnie roku Magnus Carlsen osiągnął 3377 rankingu w szachach internetowych, w szachach blicowych i wydawało się, że jest to poziom, którego już nie da się osiągnąć, że po prostu Magnusowi siadło, no i to będzie rekord, którego w zasadzie nie da się pobić, no bo wiecie, jak działa ranking. Jak macie ranking 3377, to każda wygrana z zawodnikiem 3000, czyli z silnym arcymistrzem, z czołówką świata, daje ci 1 albo 2 punkty, a jak przegracie, to tracicie tych punktów 14. Przy remisie tracicie punktów 6. Więc w zasadzie no, nie da się wyśrubować tego rekordu tak wysoko, a przynajmniej tak się wydawało, ponieważ Hikaru Nakamura kilka dni temu, a w zasadzie od 3 lutego zdecydował, że w sumie to chyba jest to rekord do pobicia i faktycznie rekord ten pobił. Pokażę wam, jak to wyglądało, a potem pokażę wam kilka partii Hikaru, które, no wiecie, były nieprawdopodobne, bo mierzył on się z silnymi zawodnikami. Więc jeszcze wracając do Magnusa, 3377 3 stycznia to był jego pik. Natomiast Hikaru Nakamura od 3 lutego, od tej porażki, miał ranking 3338 i chyba zdecydował, że w sumie jest do ogarnięcia, że wbijemy wyższy ranking i zaczął grać. Wygrał jedną partię, drugą, kolejną, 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 kolejną. Wygrywał tak wszystko. Jak widzicie, zbliżał już się do rankingu 3360. Grał dalej. I znowu, jak zjedziemy na sam dół, wygrywa, wygrywa, potrafił wygrać w 11 ruchów, potrafił wygrać w 17 ruchów z zawodnikami 2700 czy 2800, no i w pewnym momencie zaczął się bardzo mocno zbliżać. Osiągnął ranking 3377, ale musiał zrobić sobie przerwę na to, żeby brać udział w turnieju Chessable Masters. Także zagrał tutaj trzy normalne gierki tempem rapidowym, przegrał w ogóle, no i potem stwierdził, ok, to jedziemy dalej. Wygrywał, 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 wygrywał i 4 lutego 2024 roku, czyli miesiąc i jeden dzień po tym, co zrobił Magnus Carlsen, wyrównał jego rekord, a potem zaczął go poprawiać. No i wydawało się, że jego planem jest faktycznie pobić ten rekord i tyle, bo zrobił sobie małą przerwę, ale potem wrócił i zaczął grać dalej, no i znowu wygrywał, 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 doszedł do rankingu 3388, po czym przegrał gierkę, no i zauważcie, spadł o 15 oczek, a przegrał partię z zawodnikiem 2866. I gdy wydawało się, że to już jest tyle, okej, 3388 będzie to nowy rekord, Hikaru znowu zaczął grać.
I znowu zaczął wygrywać. I jak sobie prześledzicie jego partię i jego historię gierek, to już tutaj wbił na 3385, po czym wygrywał dalej, dalej, dalej. No i zakończyło się to wszystko tym, że osiągnął ranking 3394, a potem zagrał z zawodnikiem 2800, no i partię zremisował przez to, że przez przypadek powtórzył sobie posunięcia, gdzie miał 5 sekund więcej. Przeciwnikowi już kończył się czas, przez przypadek Hikaru powtórzył sobie posunięcia, no i potem wszystko się posypało. Spróbował jeszcze wygrywać, nawet wrócił do rankingu 3380, ale w pewnym momencie, gdy przekroczył 3390, no to niestety, ale przegrał dwie partie, potem zaczął prawie że seryjnie przegrywać, no i aktualnie spadł na 3300. Także tak wyglądała jego droga i jeszcze tutaj uprzedzę was przed tym, że wiecie, ktoś z was powie, dobra, on gra z zawodnikami 2800, to ogrywa ich do zera. Z jednej strony tak, ale pamiętajcie, jak działa elo. To nie jest coś takiego, że gramy sobie z dużo słabszym zawodnikiem i po jednym punkciku będziemy na spokojnie zdobywać, no bo jeżeli przeciwnik będzie zbyt słaby, to nie będziemy w ogóle punktów zdobywać, a możemy tylko stracić. A co więcej, zawodnicy 2900 czy 3000 to nie są chłopki, których można spokojnie bić. I żeby wam to udowodnić, no to wejdźmy sobie w profil Jana Krzysztofa Dudy. Najlepszy Polak, jeden z najlepszych zawodników szachów internetowych na świecie. I on ma ranking 3054 w tym momencie, a to oznacza, że gdyby Hikaru mierzył się z nim, który ma niższy ranking, to musiałby wygrać 4 partie i nie przegrać żadnej. W sensie, jeżeli na 4 partie jedną Hikaru by przegrał, to oznacza to, że jego ranking nie będzie szedł ku górze, pomimo tego, że Janek ma przecież niższy od niego ranking. Co więcej, zawodnicy 2800 to też nie są bambiki, ponieważ nasz trzeci zawodnik w Polsce, czyli arcymistrz Mateusz Bartel, ma ranking 2822. Hikaru, grając z Mateuszem Bartlem, musiałby wygrać 10-0. Gdyby wygrał 9-1, to straciłby ranking. A to pokazuje, jak ci zawodnicy są silni i to pokazuje geniusz Hikaru Nakamury. Także teraz już przechodzimy do partii, bo wybrałem kilka partii, które mogą być dla was ciekawe. Tutaj jeszcze potwierdzenie. Highest ranking 3394. No nieprawdopodobne. Nigdy bym się nie spodziewał, że to jest w ogóle możliwe. I wydaje mi się, że dzięki temu, że Magnus Carlsen oraz Hikaru Nakamura tak cały czas się ze sobą mierzą, to w pewnym momencie granica 3400 pęknie, no bo wiecie, to jest trochę tak jak w piłce nożnej. Dlaczego Liverpool i Manchester City są takie dobre? No bo rywalizują ze sobą na najwyższym poziomie. I tutaj będzie tak samo. Więc jedna partia, którą chciałem wam pokazać, starałem się wybierać takie partie, w których działo się coś bardzo ciekawego. To jest partia z zawodnikiem 2856. Dla wielu z was, ja gram dość dobrze szachy, gwarantuję wam, że użytkownik Mark Christian wygrałby ze mną większość partii, które by grał.
Skoczek F3, skoczek F6, D4, G6, no i tutaj to, co Hikaru bardzo lubi, a mianowicie on nie wchodzi w jakieś długie teoretyczne linie podczas tych blitzów, tylko on gra szybko, no i chciałoby się powiedzieć, że gra byle co, bo ustawia sobie taki system, gdzie wyprowadza swoje figury, no i tutaj trzeba już reagować, bo nie bardzo chcemy to zostawić. Nastąpiło więc bicie, no i tutaj oponent zagrał skoczek G4, żeby tego pionka odbić. Zauważcie, to też pokazuje, że przeciwnik nie jest bambikiem, no bo zdał sobie sprawę z tego, że może zagrać E5, bo potem nie można tego bić dalej, ponieważ pogoniec B2 białe przegrywają. Także tutaj nastąpiło C4, skoczek E5, skoczek C3, wieża E8, hetman D2, A5. No i teraz Hikaru decyduje się, że następuje bicie, bicie, no i kontrola linii D. Wieża i hetman atakują po tej przekątnej. Nastąpiło więc C6, skoczek E4, goniec F8, żeby nie było wejścia skoczkiem na D6. No i zauważcie, małymi kroczkami Hikaru powiększa przewagę. Nastąpiło C5, korzystamy z faktu, że nie można tego nigdy zbić. Czarne zagrały hetman E7, białe obroniły tego pionka i czarne zagrały ruch F6, ruch, który wydaje się, że jest bardzo fajny, ponieważ kontrolujemy te dwa pionki, w sensie te dwa pionki jeden wspiera drugiego, dzięki czemu goniec, który strzela w pionka na E5, jest po prostu bezużyteczny. Natomiast Hikaru Nakamura wziął namysł na dosłownie, nie wiem, 6-8 sekund i zdecydował się w tej pozycji poświęcić hetmana. I wygrał partię. I wygrał partię w 17 ruchów. Dlaczego to jest takie dobre? Ponieważ po biciu święcimy jeszcze wieżę. I teraz ten hetman nie ma się gdzie znaleźć, bo jak zbije, to wchodzimy tutaj, tutaj, tutaj. No i mamy dwie lekkie figury i pionka w zamian za wieżę. Totalnie wygrana pozycja. Zauważcie też, że ten skoczek wywiera presję tutaj, a jak coś się będzie działo, może uciec tędy i tędy. Natomiast jeżeli hetman spróbuje gdzieś odejść, to nie może, bo goniec C4 i zdobywamy tego hetmana. Także hetman zostałby złapany. Dlatego tutaj F6 było błędem, bo gdyby nastąpiło cokolwiek innego, to to już nie do końca działa, bo jak zagramy tak, tak i tak, to hetman może odejść sobie albo na E6, albo może odejść na H4. Więc piękna partia, piękne poświęcenie i to, że Hikaru widzi takie rzeczy, wiecie, w parę sekund, dla mnie jest nieprawdopodobne. Druga partia, która również jest ładna, to partia znowu z użytkownikiem o rankingu 2850. Nie jest to poziom Hikaru, ale musicie patrzeć szerzej. Musicie rozumieć, że to są mistrzowie międzynarodowi, to są arcymistrzowie. Niektórzy arcymistrzowie mają ranking 2600 na przykład. Oni umieją grać w szachy. Na 10 partii tylko Hikaru oraz tylko Magnus są w stanie z takimi zawodnikami wygrywać 10-0. Także E4, E5, goniec C4, skoczek F6, D3, skoczek C3. Skoczek poszedł na A5, więc hetman sobie wyszedł. Gdyby skoczek się ruszył, to następuje szewczyk, więc oczywiście to nie nastąpiło. Skoczek E2, pyk, pyk, czarne zbiły, nastąpiło B5, goniec G5, bicie. No i teraz bardzo fajny ruch, a mianowicie hetman G3. W ogóle jak spojrzycie sobie na silnik, to silnik raczej zawsze tutaj będzie pokazywał, że czarne mają przewagę, taką minimalną, 0,04, ale to jest właśnie to. Hikaru lubi sobie ustawić gorszą pozycję, z takim przeciwnikiem, ale zabiera go do ciemnego lasu, żeby ten przeciwnik nie wiedział, co ma ze sobą robić. No i nastąpiło D6, F4, zauważcie, czarne mają pionka więcej, ale mają straszny niedorozwój, jeśli chodzi o figury. Te pionki są bardzo mocno wrażliwe, także tutaj czarne wyprowadziły swojego hetmana, nastąpiło król H1, goniec poszedł na E7, łubu-dubu, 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 goniec E6, hetman G3, no i hetman B2. Czarne zdobywają pionka, no i nadal wydaje się, że są o krok od tego, żeby tę partię, żeby mieć dobrą pozycję. Zrobią zaraz roszadę, będzie wszystko git. I gdyby tutaj grający białymi zagrał coś losowego, nastąpiłaby albo roszada, albo może król F8, żeby bronić tutaj wszystkiego, to pozycja czarnego jest ok. Ale biały przechodzi już do ataku. E5. Nastąpiło skoczek D5. Łobudubu, łobudubu, hetman bije, wieża G8, hetman bije, no i teraz znowu, niby czarne też mają swoje plusy, będą mogły atakować, ale okazuje się, że ten król, który został w centrum, przez to, że hetman wyszedł tutaj i tutaj, jest bardzo dużym problemem. No i po długiej roszadzie ten król musiał się gdzieś znaleźć, białe atakują, hetman E3, no i teraz bardzo fajny ruch, najlepszy ruch w pozycji w ogóle, a mianowicie hetman idzie na H4, no i wywiera presję tutaj, wywiera presję tutaj, a jak trzeba będzie, to gdzieś go przerzucimy na drugą stronę. Dosłownie planem Hikaru w którymś momencie może być pójście tutaj, tutaj i zamatowanie przeciwnika, bo ten król jest bardzo mocno osłabiony. Także skoczek D5, no to Hikaru stwierdził, dobra, to biorę. Grozi, po tym ruchu, grozi mat w jednym posunięciu. Niesamowite. Dlatego trzeba coś z tym zrobić. Nastąpiło król C7, no i teraz Hikaru znowu. Hetman D4. Nastąpiło C5, hetman E4, wieża G4, no i teraz wręcz wydawać by się mogło, że to czarne przechwytują inicjatywę, bo atakują tutaj, zaraz się mogą zdublować, mogą atakować, ale tutaj Hikaru Nakamura znalazł piękną kombinację, ponieważ na pierwszy rzut oka nie możemy tego zbić. Bo przeciwnik odbije gońcem, my musimy gdzieś odejść hetmanem, zauważcie, że nie mamy żadnego szacha, stracimy tutaj i przegramy. Tylko że to policzył Hikaru, ponieważ zbił, nastąpiło odbicie wieżą. No i patrząc na tę partię, tak się zastanawiałem, kurde, no bez sensu, czemu zbił wieżą? Dlaczego nie zbił gońcem? Zauważcie, że teraz no hetman, oczywiście możemy tutaj spróbować zbić, no i dalej jest jak może być jakaś presja tutaj. Natomiast jeszcze ładniejsze jest po prostu poświęcenie wieży. I król, nie można tego zbić, bo grozi mat w jednym posunięciu. Także król mógłby odejść, ale wtedy damy kolejnego szacha, tutaj zbijemy wieżę, ta wieża sobie fajnie tutaj wchodzi i jest totalny oro. Dlatego nastąpiło bicie wieżą, ale teraz skoczek wchodzi na F4, nastąpiło król C6, no i teraz białe grają po prostu C4, biją tę wieżę, no i w tym momencie przeciwnik się poddał, bo nie ma co zrobić. Traci wieżę, jeżeli nastąpi jakieś bicie, to nawet możemy tutaj do spodu powymieniać, zostajemy z wieżą więcej i wygrywamy partię. Ale to, że ten hetman potrafił zrobić taką kiwkę, No nieprawdopodobne. Kolejna partia, która znowu nie trwała zbyt długo i ona była bardzo ostra, ponieważ nastąpiło E4, C5, no i tutaj Hikaru właśnie zrobił coś, czego zazwyczaj nie robi, grając z tymi trochę niżej notowanymi zawodnikami, a mianowicie wszedł w jedną z głównych linii. Zagrał sobie A-łapina, nastąpiło D5, E5, skoczek C6, D4, czarne zagrały F6, goniec B5, goniec D7, pyk, pyk, pyk. No i tutaj czarne mają kilka opcji. W ogóle wiecie, jaki jest najlepszy ruch według komputera w tej pozycji? A5. <laughs> Co pokazuje, że szachy bywają dziwne. Natomiast czarne zagrały ruch skoczek H6 i to, co do zasady, białe raczej nie chcą tego bić, no bo otwierają kolorowi czarnemu możliwość ataku. Natomiast tutaj nastąpiło jednak to bicie, ponieważ Hikaru słusznie ocenił, że z królem w centrum mogą być kłopoty i będziemy mogli, wiecie, ustawić skoczka, nawet jak przeciwnik zrobi roszadę w drugą stronę, no to ten król może być osłabiony. I tak też się stało. Nastąpiła długa roszada, nastąpiło skoczek D2, goniec został wyprowadzony, wieża E1, wieża G8, skoczek się poprawił. No, nie do końca wiadomo, dlaczego białe mają tutaj mieć przewagę. Para gońców, niby jest, są skoczki, które ładnie są ustawione, natomiast cała przewaga koloru białego, i to jest właśnie fajne, że Hikaru potrafi tak to ocenić. Takie nieintuicyjne pozycje dla niego są oczywiste, że dzięki temu, że mamy takie skoczki, to gońce będą zawsze zablokowane. Jeżeli nastąpi kiedykolwiek wymiana i my to zbijemy, to ten goniec zawsze będzie słabszy niż ten skoczek. A co więcej, tu nie ma żadnego ataku. Trudno będzie atakować białego króla, podczas gdy białe czarnego będą mogły próbować atakować poprzez jakieś wybijanie tutaj. Także wieża F8, nastąpiło odejście królem, nastąpiło goniec E8, łubu-dubu, łubu-dubu, C4 otwarcie pozycji, ale to teraz czarne próbują atakować, białe muszą się bronić ruchem G3, nastąpiło goniec H5, no i tutaj białe zdecydowały się zbić, ale czarne święcą jakość i okazuje się, że nie bardzo możemy sobie pozwolić na to, żeby odbić, ponieważ po wieża F8 jest bardzo dużo problemów. Drugi goniec wejdzie, nie mamy jak tego bronić, wieża nie może bronić z E3, bo stracimy tutaj. No, wydaje się, że Hikaru Nakamura podstawił. Natomiast on na spokojnie, znowu najlepszy ruch w pozycji. Wieża wchodzi na C1, żeby wywierać presję. Ta wieża nie bardzo ma gdzie odejść, tak konkretnie, no bo będzie wisiał goniec, a po ruchu wieża F5 my sobie zbijemy figurę, potem odejdziemy hetmanem i wszystko jest w porządku. Także król sobie odchodzi. Nastąpiło bicie. I teraz jeśli czarne zagrają wieżę F5, to mają przewagę. Zostają z figurą więcej i wszystko im się zgadza. Natomiast ze względu na mało czasu, oczywiście tam w tamtej pozycji też ten pionek będzie uciekał, więc trzeba trochę uważać, ale komputer jest bezlitosny, mówi, że Hikaru ma przegraną. Natomiast przeciwnik zdecydował się zbić na F2.
I jak widzicie po silniczku, pozycja już jest przegrana, ponieważ białe mogą zagrać hetman D6, zapchać pionka, no i teraz cokolwiek nie zrobią czarne, czarne zdecydowanie zobaczyły, że wiecie, grozi tutaj mat, dlatego zagrały goniec B6 i i tak dostały hetman D8 i partia się skończyła, ponieważ nawet jeśli nastąpi bicie, bicie i bicie, no to w pewnym sensie białe poświęciły aż dwa hetmany, jednego, którego dorobiły, a drugiego co miały, ale i tak dostają mata czarne. Więc w taki sposób Hikaru wygrał. I ostatnia partia, która mi osobiście bardzo się podobała, bo jest bardzo fajny motyw w niej zawarty. To znowu partia z zawodnikiem 2854, znowu Hikaru gra kolorem białym i znowu ustawia się w bardzo podobny sposób, aczkolwiek teraz gra poprzez ruch D4. Także E3, D6, goniec E2, skoczek D7, pyk, E5, bicie. No i mamy bardzo podobną sytuację, tylko że teraz Hikaru zdecydował się zagrać ruch C4, nastąpiło bicie, pyk, pyk, wymianki, skoczek E5, hetman E2, no i tutaj goniec E2 i teraz czarne decydują się atakować. Zauważcie, że ten Mark Christian 29, chyba z Filipin, jeśli dobrze kojarzę, zgadza się, gra bardzo szybko. Zagrał 12 posunięć, a stracił tylko 8 sekund. I to jest bardzo ważne. Hikaru ma ten problem, znaczy inaczej, ja mam taki problem z Hikaru, że ja jestem w stanie z nim ustać kilka ruchów, tylko ja stracę dużo czasu i potem przegram na czas na przykład. Także hetman D2, nastąpiło H4, H3, goniec poszedł na E6, nastąpiło skoczek D5, pyk, wymiana, A5, wieża C1, wieża E8, goniec D4 i skoczek D7. No i tutaj pozycja wydaje się być normalna. W sensie, no dlaczego tutaj białe miałyby mieć przewagę? Następuje wymiana tych gońców, już nawet nie mamy przewagi pary gońców, ale tutaj jest mała taktyka, która ma znaczenie, a mianowicie możemy zagrać hetman C3, skoczek sobie wraca, następuje wymiana i oczywiście to nie jest tak, że czarne tego nie widziały. To nie jest tak, że czarne podstawiły jednego pionka. Czarne poświęciły go po to, żeby tego skoczka ustawić aktywnie na B4, więc nastąpiło bicie, bicie i skoczek wchodzi na B4. I to jest pozycja, którą prawdopodobnie grający 2800, mający 2850 widział. Tylko że tutaj jest pewien problem, bo no, to pokazuje, jakie szachy są mega chamskie czasami, ponieważ ten skoczek wydaje się być tutaj silny. Kontroluje dużo pól, wywiera presję na pionku, ale okazuje się, że po ruchu A3 ten skoczek nie ma się gdzie znaleźć. <laughs> I po prostu jest zgubiony. Skoczek będący na B4 jest zgubiony, ponieważ nie może wrócić tutaj, nie może wrócić tutaj, nie może wrócić tutaj, tutaj, tutaj. Może tylko pójść na A2, ale teraz wieża C2, no i 25 ruchów, 25 normalnych ruchów i Hikaru Nakamura po prostu wygrywa z takimi zawodnikami. Niesamowite, a też dodatkowo trochę wkurzające, bo ja dzisiaj będę grać na Titled Tuesdayu, pewnie tacy 2800 to będą mnie orać, a tutaj okazuje się, że wiecie, pyk, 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 20 ruchów i chłop No nie ma co po nim zbierać. Także tak to wyglądało. 3394, no nie wiem i nie spodziewam się, że w najbliższym czasie ktokolwiek do tego rekordu się zbliży. Także wielkie gratulacje dla pana Hikarego. No i mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Także trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia następnym razem. Elo!